Zważywszy na politykę Ottona von Bismarcka wobec Polaków, należy podjąć... A, piszecie sprawdzian. Dobrze. Ja już się nie będę odzywał.
Nie martwię się o waszą maturę.
Słyszała pani o ostatniej imprezie?
Słucham, ale co się stało? Nie, przepraszam, nie plotkujemy, nie interesuje mnie życie uczniów.
Nie martwię się ani trochę o waszą maturę.
Dzień dobry! Przyszłam sprawdzić stan obuwia. O, masz zmienione buty?
Nie.
A to dobrze.
Ani trochę nie obchodzi mnie wasza matura.
Wiem, że się uczycie do matury. Wierzę w waszą motywację.
Słuchajcie, w tym roku nie powtarzamy tych samych modlitw. Sam ich już nie pamiętam.
Nie martwię się o waszą maturę.
No i wiesz, ja mu mówię, że tak, a mi mówi, że nie. No i co mam zrobić?
Ale ekstra makijaż! Dajcie mi numer do kosmetyczki.
No, przepraszam za spóźnienie. No to zaczynamy, tak? Do roboty, do roboty. Ja sobie kawę.
No, a co wy tu jeszcze robicie? Na PP czekacie? Idźcie do domu.
Nie martwię się o waszą maturę.
To nie jest
O, znowu gracie w karty. Mogę z wami zagrać.
Nie martwię się o waszą maturę.
O, długa przerwa. Idziecie na kebaba?
No.
Kupcie mi jednego. No nareszcie, no. Ale to miał być dla mnie. Już do szkoły, do szkoły wracać.
Nie martwię się o waszą maturę.
Ale to tylko mama.
Pozdrów ją ode mnie.
Dobrze, że tak nie mówicie.
Dzięki wam będą z nas ludzie.
Oni są wszędzie.